Mhm. Bronisławie, Bronisławie, powiedz mi, czy, czy dużo jest bezdomnych w Warszawie?
Tego nie liczyłem, ale powiem, na jakiej to zasadzie się dzieje.
Mhm.
To nie są tylko bezdomni sami warszawiacy tu. To są ludzie, którzy przyjeżdżają z całej Polski do wielkiego miasta, żeby utrzymać się normalnie jakoś przy życiu, minimalnie. To nie są ludzie, którzy są stąd rdzennie zameldowani, przy, przyjezdni z Polski.
Przyjezdni, tak? Często my... Aha, nie, nie. Z różnych, z różnych części Polski przyjeżdżają w celu rozpoczęcia nowego życia. Noga się podwija i wylądują na ulicy, a Warszawa w miarę ma ten system pomocy rozwinięty i zostają także, bo ty dużo poznałeś takich ludzi i, i mówisz, że większość jest przyjezdnych tych bez...
Tak, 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 tak. Na tym, na, no to właśnie na tym, tak, on jest z Opola, albo spod Krakowa, albo gdzieś tam z gór przyjechał, a tutaj jednak siedzi.
Mhm.